Hej, hej. W tym odcinku chcę Wam zaprezentować trzy modele współpracy, czy trzy rodzaje firm, które często działają w branży marketingowej, no i też jakby trochę zdefiniować z punktu widzenia tego, w którym momencie warto wybrać który rodzaj firmy. Więc mamy model doradczy, agencyjny i szkoleniowy. I teraz wydaje mi się, że tutaj bardzo często warto zadać sobie takie pytanie, zanim wejdziemy w ten odcinek. Pierwsza rzecz, czy ja wiem, co mam robić? Druga rzecz, czy ja wiem, jak mam to robić? No i jakby kombinacja tego, że nie wiem, co mam robić, nie wiem, jak mam to robić, to jest jakby trzeci wariant. I teraz chodzi o to, że jeżeli zaczniemy od tej sytuacji i jesteście na początku ścieżki, czyli wy nie wiecie, co macie robić, no to tak naprawdę możecie się zastanowić nad tym, czy nie skorzystać z modelu doradczego, czyli agencji konsultingowych, agencji doradczych, które po prostu przyjdą i przeanalizują waszą sytuację i doradzą wam, zaproponują, co wy powinniście w waszej sytuacji właśnie zrobić na bazie ich doświadczenia, na bazie ich ekspertyzy. Ale te agencje nigdy nie zrobią tego za was, czyli wtedy piłka trochę będzie po waszej stronie, my ci powiemy, co ty masz robić, ale już tego nie zrobimy za ciebie. Więc jeżeli jesteś na przykład na etapie takim, że masz duży zespół wewnętrzny marketingu, masz ludzi, którzy mogą to robić, ale trochę jesteście pogubieni wokół tego, co wy powinniście w danym momencie zrobić, to myślę, że warto rozważyć model doradczy, czyli ktoś, kto przyjdzie, wspólnie z wami to przepracuje, przewarsztatuje, poprowadzi was trochę za rękę, ale nie będzie za was klikał, nie będzie za was tworzył, nie będzie za was pisał, tylko zostawi to innym osobom. Drugi model, no to mamy model agencyjny. Model agencyjny działa dokładnie po tej drugiej stronie, czyli my zrobimy to za ciebie. No i tutaj są różne agencje, więc ten model agencyjny jest bardzo, bardzo szeroki. Tak jak model doradczy w założeniu nie ma tego, że będzie dla siebie to właśnie robił czy wykonywał, to model agencyjny na razie przyjmijmy taką bardzo stereotypowe podejście, że model agencyjny sprawdza się do tego, że to ty jako właściciel firmy powinieneś mieć pewnego rodzaju strategię, powinieneś mieć pewien kierunek czy pewnego rodzaju plan działania, który masz realizować, no i agencja na bazie pewnego rodzaju briefów czy na bazie pewnych zleceń, które ty im wystawiasz, będzie w stanie po prostu pomóc ci w realizacji tych działań. No i teraz chodzi tylko o to, że model agencyjny bardzo często też jest modelem mieszanym, czyli na pierwszym etapie, jeżeli się zgłosisz do takiej agencji, to oni ci doradzą i zaproponują pewnego rodzaju rozwiązania, a następnie powiedzą, że mogą to zrobić za ciebie. Ale są też takie agencje, które nie posiadają tych kompetencji właśnie doradczych, myśleniowych, wymyśleniowych i jeżeli pójdziesz do takiej agencji, no to powiedzą: ok, my zrobimy za ciebie tą kampanię, ale prośba, zdefiniuj nam to, określ nam to, dostarcz nam to. No jeżeli ty nie będziesz tego miał, nie będziesz wiedział w ogóle, o co tutaj chodzi, no to oni tak naprawdę nie będą tego w stanie wdrożyć i wcielić w życie. Więc w przypadku, kiedy nie masz zespołu marketingu, bądź też masz zespół marketingowy, który nie posiada tych określonych umiejętności czy skilli, no to pewnie warto zastanowić się nad modelem agencyjnym, czyli komuś, kto po prostu będzie zewnętrznym działem marketingu i będzie wykonywał dla Ciebie pewną część twojej pracy. No i mamy jeszcze trzeci model, model szkoleniowy. Model szkoleniowy sprawdza się do tego, że Ty masz ludzi na pokładzie, tylko ci ludzie nie posiadają odpowiednich umiejętności, czyli nie wiedzą, jak mają to zrobić, ale chcieliby wiedzieć, czy chcieliby się tego nauczyć. I wtedy można się zgłosić do właśnie agencji szkoleniowej, czy do jakiegoś tam coacha, czy trenera, który podniesie po prostu kompetencje twojego zespołu, tak aby w momencie, abyś nie musiał już zlecać tej pracy najczęściej na zewnątrz właśnie do agencji, która w pierwszym modelu najczęściej wykonuje to za ciebie. Więc tutaj jest tak, że nie jest tak, że te modele należy wybrać jeden z tych modeli, tylko według mnie warto się po prostu zastanowić, na którym etapie kariery, czy na którym etapie rozwoju firmy ty w tym momencie jesteś. No bo jeżeli jesteś na samym początku i tak naprawdę nie do końca wiesz, co w ogóle masz robić, no to pewnie warto, żeby ktoś ci po prostu doradził w tym, jak w ogóle masz to rozpocząć. Jeżeli jeszcze nie masz działu marketingu albo masz ten dział marketingu stosunkowo mały i taki nie pokrywający wielu kompetencji marketingowych, no to pewnie warto będzie też skorzystać z modelu agencyjnego. No ale jeżeli w ramach rozwoju budujesz swój wewnętrzny dział marketingu, budujesz wewnętrzną ekspertyzę, zatrudniasz ludzi, którzy po prostu, mówiąc w skrócie, mogą w pierwszej fazie być doradcami, to równie dobrze mogą w przyszłości pracować u ciebie do tego, żeby wewnętrznie doradzali ci, w jaki sposób masz prowadzić ten biznes, no to pewnie dla takich firm też bardzo często ten model szkoleniowy później będzie ciekawym rozwiązaniem, kiedy po prostu podnosimy kompetencje naszych ludzi wewnątrz. Model szkoleniowy też może być ciekawym rozwiązaniem albo kuszącym rozwiązaniem na początku, kiedy nie macie wysokich budżetów, dochodzicie do wniosku, że wy po prostu zrobicie wszystko samodzielnie i po prostu nie chcecie płacić stawek agencyjnych właśnie tutaj, czy osobom, konsultantom, czy agencjom marketingową, tylko chcecie podnieść swoje kompetencje, przejść jakieś kursy, zdobyć te skille marketingowe. Według mnie na tym etapie ważne, żeby podnieść swoje skille marketingowe, ale wydaje mi się, że po prostu nie zrobicie takiej dźwigni w momencie, kiedy jeszcze jesteście na poziomie 1, kurs podniesie was do poziomu 4 i wy dopiero startujecie i wchodzicie często w konkurencyjny rynek, więc tutaj jednak warto na tym początku poleciłbym, żeby rozpędzić to albo przy pomocy konsultantów, albo przy pomocy agencji. No jeżeli ta sytuacja się bardziej ustabilizuje, to wtedy można systematycznie przejmować te zadania właśnie od tych osób, no i zacząć to robić samodzielnie. Więc mocno otwierając nowy biznes, nie posiadając kompetencji w danym zakresie, zastanowiłbym się, czy skorzystać z modelu szkoleniowego, tak aby to potem robić samodzielnie, no bo jest takie powiedzenie, doświadczenia nie kupisz. No jeżeli masz się uczyć na swoim własnym przykładzie, no to może to po prostu być droga nauka i tak jak kurs będzie Cię kosztował 1000 zł, to żebyś podniósł te kompetencje czy kwalifikacje, czy przetestował, będziesz potrzebował wydać 20, 50, 100 tysięcy złotych, a tak naprawdę myślę, że właśnie w tym modelu warto zapłacić agencji czy konsultantowi, który już wcześniej wydał te 100 tysięcy złotych, ale to nie było twoje 100 tysięcy złotych i się po prostu tego nauczył. Tutaj jakieś tam porównanie tych modeli, myślę, że nie będę tego na etapie odcinka już powtarzał, możecie sobie zrobić screen, to po prostu podsumować i zobaczyć, jak to można wybrać. Mamy też oczywiście takie modele łączone. Chodzi o to, że bardzo często te agencje, które szczególnie są tutaj w środku tej stawki, czyli model agencyjny, oni dochodzą do wniosku, że ok, my Ci możemy doradzić, ale też my możemy, oddając Ci pewnego rodzaju kompetencje, możemy Ci w tym wszystkim pomóc. Więc no tak to wygląda. Co? I myślę, że chyba tyle na dzisiaj, więc zapraszam na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że taka rozkminka doradczo-szkoleniowo-agencyjna będzie dla Was przydatna. Trzymajcie się, cześć.